Ale kosmos, prawda, to Audi Skysphere, czyli sportowe auto przyszłości. Napęd na tył i 4 sekundy do setki. Wystarczy tylko jedno kliknięcie, by tego roadstera zamienić niemalże w limuzynę. Ale zanim o tym aucie, to najpierw o samochodzie, w przypadku którego istnieje większa szansa na to, że dożyje czasów, kiedy wyjedzie na ulicę. Oto i ono, Audi A6 e-tron. Maksymalna moc ładowania 270 kW. Zasięg na jednym ładowaniu ponad 700 km. Ale nie uwierzę, dopóki nie sprawdzę. Problem w tym, że tutaj nie ma czego sprawdzać, bo to jedynie koncept, który nie ma nawet klamek, a więc nawet nie można do niego wsiąść. 4 metry 96 cm długości, 196 cm szerokości i zaledwie 144 cm wysokości. Co by nie mówić, sylwetka wyjątkowo dynamiczna. Elektryczne A6 ma niesamowicie niski współczynnik oporu powietrza wynoszący 0,22. To dwa razy mniejszy opór powietrza niż opór, jaki stawia okrągła piłka. Nieźle, co? Można powiedzieć, że mamy tutaj aerodynamikę godną niemal spłaszczonej piłki po potężnym uderzeniu Roberta Lewandowskiego. Zobaczcie na te felgi, zobaczcie na linię tego auta. Jest długie, szerokie i niskie. W sumie sporo tutaj sportu. Maksymalna moc tego auta, w najmocniejszej odmianie oczywiście, to 470 koni mechanicznych. Napęd przenoszony jest na wszystkie cztery koła, a maksymalny moment obrotowy wynosi 800 Nm. Takie parametry pozwalają rozpędzić to auto do setki w, uwaga, mniej niż 4 sekundy. To koncept, ale auto, przynajmniej moim zdaniem, wygląda tak, jakby już dziś mogłoby wyjechać na ulicę. Zwróćcie uwagę na lakier. Nazywa się Helio Silver i ponoć podkreśla sylwetkę auta. Być może tak jest, ale jest to też lakier energooszczędny. Co to znaczy? Lakier odbija znaczną część słonecznego promieniowania, a przekładając to na chłopski rozum, wnętrze w upalne dni nie będzie się tak nagrzewać, a więc klima będzie mogła działać na nieco mniejszych obrotach. Zapewne pozwoli to zaoszczędzić kilka kilometrów dodatkowego zasięgu. Nie ma co, Audi umie w reflektory, ale umie też w projektory. Zobaczcie, w tym miejscu mamy ukryty projektor, który może ostrzegać innych kierowców między innymi o tym, że chcemy zmienić pas ruchu. I teraz bardzo istotna dla wielu informacja. Kierunkowskazy Będą też w reflektorze, nie tylko na asfalcie. LEDy, OLEDy i inne bajery. Nawet nie chcę zastanawiać się, ile musi kosztować ewentualna naprawa takiego reflektora, czy też wymiana podczas ewentualnej stłuczki. Tak czy inaczej, poza tym, że mamy tutaj LEDy i OLEDy, mamy też wbudowany projektor, który podczas ładowania może na przykład na ścianie przed autem wyświetlać obraz z gry, czy też uruchomić grę na tej ścianie. Tak czy inaczej, już nie mogę doczekać się czasów, aż podjadę tym autem pod ładowarkę i będę mógł pograć w jakąś grę z całą rodziną. Ale by móc to zrobić, samochód musi stać w minimum odległości 7 metrów od ściany, a gra jest czarno-biała. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda ta gra, to wygląda tak. Kiedyś grałem w coś podobnego. Na Atari. A skoro już była mowa o ładowaniu, auto zbudowane jest na zupełnie nowej platformie. Zapewne niespecjalnie Was to interesuje, ale ponoć dzięki temu 800-woltowy akumulator można przy użyciu szybkich ładowarek naładować w iście ekspresowym tempie. Ponoć przy użyciu szybkiej ładowarki w ciągu 10 minut będzie można naładować akumulator tego auta w taki sposób, by przejechać nim ponad 300 km. Ponoć przy użyciu szybkiej ładowarki będzie można baterię od 5 do 80% naładować w 25 minut. Ale to wszystko ponoć. To, co jest pewne, to to, że akumulator tego auta ma mieć pojemność 100 kWh. Będzie miał pojemność 100 kWh. Kiedy ten samochód wyjedzie na drogi? Plany są takie, że pierwsze A6 e-tron na drogach pojawią się w pierwszej połowie 2024 roku. No to co? Teraz pora zobaczyć z bliska auto, które na drogach się niestety nigdy nie pojawi. Oto i ono. Audi skysphere. Auto przyszłości, które może mieć dwie długości. To oczywiście elektryk, który może na jednym ładowaniu przejechać około 500 km, ma napęd na tył i do setki rozpędza się w nieco ponad 3 sekundy. Ale póki co to tylko koncept. Koncept, który może, tak jak wspomniałem, zmieniać swoją długość. Proszę bardzo. Nieźle to wygląda, prawda? Wystarczy wcisnąć odpowiedni guzik i auto zmienia swój rozstaw osi. Rozstaw może być taki jak na przykład w RS5 lub taki jak na przykład w A8 i to w longu. Różnica to 25 cm. I teraz ciekawostka. Jeśli wybierzemy, że chcemy podróżować wersją o długości limuzyny, wtedy chowa się też kierownica, a auto przechodzi w tryb w pełni autonomiczny. Wszystko po to, by jak to podczas podróży limuzyną, dwójka pasażerów mogła się jak najbardziej zrelaksować i na przykład obejrzeć film na mającym ponad 140 cm W wyświetlaczu we wnętrzu. Wnętrzu, które niemal w całości wykonane jest z materiałów z odzysku, głównie z mikrofibry. Skóra, jak się domyślacie, jest sztuczna, ale drewno jest prawdziwe. Jest to drewno eukaliptusowe. I teraz uwaga, zanim to drewno trafiło do Audi, to ludzie z Audi musieli przedstawić odpowiedni dokument, który potwierdził, że tyle, ile drzew zostało ściętych, tyle też zostało zasadzonych. Takie buty.
Przyznacie, że ta przyszłość motoryzacji wygląda bardzo emocjonująco. Pytanie tylko, czy jej dożyjemy. Chyba nie, ale z drugiej strony może nie powinniśmy być takimi pesymistami. Tak czy inaczej. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.